Od miesiąca można oglądać Sieradz w internecie na nowej, interaktywnej mapie. To pierwsza taka mapa w dziewięćset osiemdziesięcioczteroletniej historii miasta. Mapa stworzona na podstawie ponad piętnastu tysięcy lotniczych zdjęć ukośnych. Właśnie dzięki temu widoczne na mapie miejsca i obiekty można oglądać nie tylko z góry, ale także z kilku stron, w tym model trzy D Sieradza. To znacznie lepsza mapa Sieradza w porównaniu z Google Maps czy innymi geoportalami. Wartość informacyjna prezentowanych map przyda się przede wszystkim geodetom i architektom, zaś tak zwana trójwymiarowa chmura punktów z lotniczego skaningu laserowego wykorzystywana jest w bieżącej pracy Urzędu Miasta Sieradza.
Są to wyjątkowe zdjęcia ukośne, które dokumentują przestrzeń danego miasta w obszarze granic administracyjnych. To wyjątkowe zdjęcia, bardzo szczegółowe, najbardziej szczegółowe z grona dwudziestu, dwudziestu miast, które zostały wykonane. Są to zdjęcia ukośne, gdzie możemy obejrzeć sobie nieruchomości, budynki, to co dzieje się w przestrzeni miejskiej pod różnymi kątami i z różnej perspektywy. To jest mapa, która może służyć do celów poznawczych, do celów porównawczych, może służyć do tego, aby analizować chociażby najbliższe otoczenie przy planowanej inwestycji. Bardzo szczegółowa mapa, mapa, która została stworzona przez naloty lotnicze. Te naloty zostały wykonane w miesiącu kwietniu bieżącego roku i obróbka zdjęć trwała do właściwie tego czasu. Dziś wykonane zdjęcia są wzmocnione punktami i tutaj mówimy o dwudziestu punktach na metr kwadratowy, punktami, które stanowią pewne odniesienie do każdego metra kwadratowego pięćdziesięciu jeden kilometrów kwadratowych naszego miasta. Zachęcamy wszystkich tych, którzy chcą zobaczyć, jak Sieradz wygląda, którzy potrzebują takich informacji, na stosowne strony internetowe, z których można korzystać. Jest to ogólnodostępna, ogólnodostępna mapa. To będzie przydatne nam jako włodarzom, jako urzędnikom do tego, aby analizować zmiany, o których mówiłem, nastąpi-, które nastąpiły w naszym mieście, ale również będą, będą służyły wszystkim mieszkańcom do tego, aby poznawać Sieradz, mierzyć nieruchomości, zobaczyć, co w mieście w ostatnich latach powstało.
Warto podkreślić, że mapa Sieradza jest najnowocześniejszą w kraju. Dotychczas takie mapy ma tylko dwadzieścia polskich miast.
To będzie przydatne nam jako włodarzom, jako urzędnikom do tego, aby analizować zmiany, o których mówiłem, nastąpi-, które nastąpiły w naszym mieście, ale również będą, będą służyły wszystkim mieszkańcom do tego, aby poznawać Sieradz, mierzyć nieruchomości, zobaczyć, co w mieście w ostatnich latach powstało.
Mapa może być użyteczna w sprzedaży nieruchomości, ale także w poznawaniu miasta.
Jest to bardzo użyteczny przedmiot, jeżeli mogę tak się wyrazić, ponieważ przede wszystkim osoby, które z niej korzystają, mogą poznać historię miasta i zresztą nie tylko. Historia jest bardzo istotną rzeczą, ale ta mapa również pokazuje aktualności, z którymi przecież mamy do czynienia na co dzień.
Sieradz jest pierwszym miastem, gdzie wykorzystujemy nową technologię publikacji wszystkich zebranych danych, czyli nie tylko zdjęć ukośnych, ortofotomap czy modeli trzy D, ale pierwszy raz publikujemy na przykład lotniczy skanik laserowy, czyli ogromną ilość punktów w trzy D posiadających współrzędne X, Y, Z w formie internetowej, czyli każdy za pomocą internetu, dostępu do komputera i przeglądarki, standardowej przeglądarki internetowej jest w stanie mm, zmierzyć, przeanalizować, czy to wysokość drzewa, czy budynku, e, czy inne wymiary jak odległość, powierzchnię. Naprawdę bardzo dużo różnych ciekawych funkcji.
Interaktywna mapa Sieradza cieszy się ogromnym powodzeniem, bowiem jest bardzo przydatna nie tylko dla mieszkańców tego miasta.
Jeśli na przykład myślę o sprzedaży działki, czy o wynajęciu mieszkania, czy innej nieruchomości, no to w bardzo prosty sposób intuicyjny jestem w stanie pokazać walory lokalizacyjne mojej nieruchomości, podając w ogłoszeniu bardzo prosto, w bardzo prosty sposób link i ktoś, kto kliknie w ten link, otworzy dokładnie tą moją nieruchomość, tą moją działkę, mieszkanie czy dom i obejrzy sobie jakby bez wjeżdżania, bez udawania się w teren konkretne, konkretne walory, które być może go interesują.
Mapa, której wykonanie kosztowało sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych, dostępna jest przez przeglądarki internetowe pod adresem w w w kropka sieradz obliview kropka com. Link do niej znajduje się również w niezbędniku na głównej stronie w w w kropka sieradz kropka e u.